Wolna Wola. Tomasz Chałko, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Wydawnictwo Indigo Book.
Najtrudniejsza rzecz. Czy wiesz, co było i nadal jest dla mnie rzeczą najtrudniejszą? Wolna wola. W szczególności wolna wola nierobienia absolutnie niczego. Ilu znasz ludzi, którzy koncentrują swoje istnienie na wyborze tej właśnie postawy? Czy wiesz, jak przezwyciężyć pokusę nierobienia niczego dla swojego świadomego postępu? Czy doświadczasz takiej pokusy? Najtrudniejszym aspektem mojego świadomego istnienia zawsze było znalezienie wystarczającej motywacji i samodyscypliny, żeby myśleć, studiować samego siebie i zmierzać do systematycznego postępu. Największym ograniczeniem do przezwyciężenia jesteśmy my sami. Czy zdajesz sobie sprawę z ograniczeń, które sobie stawiasz? Co zrobisz dzisiaj, żeby takie samo wprowadzone ograniczenia przezwyciężyć?